Także jest tak, że czasami mam tego wszystkiego dość i bywa kilka dni w roku, że przychodzę do domu, głowa mi paruje, kładę się w łóżku, mówię, Jezu, dzisiaj już nie dotykajcie mnie.
Mhm. Mhm. Ja robię sobie samotnie, wiesz? Ja robię sobie tak, że y, o to w tym kierunku idę i o tym dlatego mówię. Ja robię sobie samotnie, czasami mam taki dzień po prostu tylko dla siebie. Wyłączam telefon, wyłączam się całkowicie dla rodziny, dla wszystkich dookoła. Wyjeżdżam na przykład na jedną noc gdzieś do hotelu, może to być po południu. Idę spać, sam ze sobą jem kolację, wypijam sobie na przykład lampkę wina, wstaję rano, jem śniadanie i wracam do, do swojego świata całego, tak?
Muszę spróbować.
I dla mnie to jest tak uleczalne i genialne, też to kiedyś usłyszałem e, i po prostu sprawdziłem, jeszcze będąc w korporacji kiedyś. I powiem Ci, no dla mnie jest to, jest to genialne. Ale właśnie w tym kierunku chcę iść, no bo właśnie przedsiębiorca to samotność, przedsiębiorca to mm, dużo wyzwań, dużo problemów, dużo ryzyk, z, z których gdzieś tam na co dzień nie widać, bo chodzimy, uśmiechamy się, tak jak mówisz, siedzimy sobie w koszulkach, jest pięknie. Wcale nie jest tak pięknie na samym początku. I chciałem zapytać, no bo właśnie nawet, nawet jak dostajesz zapytanie od rodziny, jak sobie ty z tym radzisz? Czy u Ciebie pasje w jakiś sposób powodują, że Ty masz pewnego rodzaju odskocznię, chwilę gdzieś tam dla siebie i możesz funkcjonować dalej? Możesz się tym podzielić?